Chodź Z nami! Europa! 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 Pamiętajcie, Europa jest tutaj! Europa jest tutaj! Tu jest Polska Europejska! Tu jest Polska Europejska!
Tu jest Polska Europejska! Tu jest Polska Europejska!
No, bo psy lubią taką
Europejska!
Unia w Polsce! Polska z Unią! Unia w Polsce! Polska z Unią! Unia w Polsce! Polska z Unią!
Unia w Polsce! Polska z Unią! Unia w Polsce! Polska z Unią! Unia w Polsce! Polska z Unią!
Kochani, jesteśmy tutaj, bo jesteśmy Polakami, bo jesteśmy Europejczykami, bo chcemy to pokazać całemu Krakowowi.
Z Krakowa, z Polski, z Europy.
Jesteśmy z Nowej Huty, jesteśmy z Krakowa, jesteśmy z Polski i jesteśmy z Europy.
Bo jesteśmy ludźmi! Tak!
Bo nadzieja jest w kodzie, słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w kodzie. Słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w kodzie. Słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w kodzie.
Cała nadzieja jest w kodzie, słuchaj narodzie, cała nadzieja jest w kodzie. Moi drodzy, zaśpiewajmy hymn Unii Europejskiej.
Radości zdrowa, wiecie Elizejski chór.
Święta na Twym świętym progu staje nasz natchniony chór. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos. Jasność Twoja wszystko zaćmi, złączy, co rozdzielił los. Wszyscy ludzie będą braćmi, tam gdzie Twój przemówi głos.
Kochani, dzięki, że byliście, dzięki, że jesteście i niech pamiętają, że będziemy przychodzić wtedy, kiedy będzie trzeba. Pamiętajcie, 4 czerwca Wielki Marsz Wolności. Marsz, jakiego Kraków jeszcze, mam nadzieję, nie widział. Zapraszamy wszystkich. Bardzo wam dziękujemy za dzisiejszy wieczór, za dzisiejsze popołudnie. Bardzo dziękujemy pani poseł za to, że z nami była. Dzięki wam wszystkim!
Nie rozchodźcie się jeszcze, zróbmy sobie wszyscy pamiątkowe zdjęcie. Chodźcie tutaj do mnie.
Straży Miejskiej.
ABW. ABW robi zdjęcie.
Nie podjechali jeszcze.
To jest moja głowa, bo ja nie pamiętam.
Super, jeszcze raz dzięki, że przyszliście.
Udał się flashmob? Zdjęcie już dawno zrobione.
Leżały flagi.